Powiedz mi jedno, Kinek, kiedy ty otrzymałeś taką światłość? Nie wiem, kurwa, no jak mieszkałeś u mnie, no to jeszcze nie byłeś takim kinkiem, jakim jesteś teraz, nie? Więc nie wiem, co cię ukierunkowało, nie? No bo naprawdę jesteś mądry człowiek, no i chciałbym tak wiedzieć, który to był moment, nie?
Siemaneczko, siemaneczko, mordeczka, dziękuję za miłe słóweczka. Zdrawiamy, z sauny wracamy. Rymujemy i co? Kurde, zjebałem, a tak mogło być pięknie. Ha, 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 ha. Mordeczka właśnie, nie wiem, czy to światłość i oświecenie to są nawet mylne pojęcia, bo z tym właśnie światłem i oświeceniem to jest Lucyfer związany, ale prawdziwe światło to masz właśnie z pałacu, ale dobra, ono kiedyś było, teraz go nie ma. Ale, no kiedy? Właśnie w tym czasie po operacji, ja dobrze pamiętam, trafił do mnie link Karola Pluty, tam był zawarta informacja o niebocentryzmie. Kwestia korporacjonizmu państwowo-bankowego, no to chwilę wcześniej dostarczył do mnie ten twój kolega Tomasz Antysystem, co tam gadaliśmy w kuchni. To jak gdyby pracę Piotrasa on mi dostarczył, ja to zgłębiłem i to jest super kompatybilne z pracą Cichockiego, która też do mnie w tamtym okresie trafiła, aczkolwiek ona jest ważniejsza, ponieważ to fałszerstwa wyborcze umożliwiają właśnie funkcjonowanie korporacjonizmu bankowo-państwowego. No bo jak wiesz, to państwa to korporacja, osoba to nie człowiek, to wszystko tam jest takie błędne koło zniewolenia, to się toczy. I jeżeli już takie rzeczy wiesz, jeszcze do tego ten nowy porządek świata, plus, że wszyscy grają do jednej bramki, do tego nawet nie jest potrzebny niebocentryzm, żeby to wykminić, to jest po prostu proste, nie? Między innymi różne światowe fora ekonomiczne, różne wszystkie inne, jak nie po lewej i tak dalej, tam kurde, iluminaci tak zwani i tak dalej, to też nieważne jak się zwią, nie zwią, to wszyscy to tam grają te pachołki, marionetki polityczne pod nimi, robią teatr dla Goja tak zwanego. No to nie trzeba nawet więcej, nie? No ale wszystko wyjaśnia NC. Dobrze, cieszę się, że mówisz, że ty mnie rozumiesz i że i tak dalej, ale jak właśnie zrozumiesz niebocentryzm, to <clears throat> nie będziesz miał, proszę ja ciebie, takiego strachu i zrozumiesz, że tak naprawdę moja propozycja cały czas była, tutaj rzuciłem na forum publiczne, żebyśmy do końca systemu coś z tym zrobili, nie dawali się, bierny opór, nie dawać się temu i tak dalej. Natomiast ze względu na tą świadomość bardzo niską, no to No to widzisz, no to wychodzi to jak idzie. Do tego szczytyńscy sami mogliby pomóc. Ci, co się niebocentryzmem zajęli, ale oni mają, też są zepsuci i dla nich ta propozycja jest zła, bo według nich to powinieneś tylko siedzieć i nic nie robić i że wszystko cię uratuje, tak? Atta, ta energia cię uratuje, ten jak gdyby Bóg czy coś takiego. No ja uważam, że piecza, ta ochrona jest, no ale też trzeba się zachowywać tak, żeby nie przyjąć tego znamienia bestii, tego cyfrowego zniewolenia, no bo jeżeli ty się obudziłeś po to, żeby tego nie przyjąć, a dążysz do tego, no to według mnie oni źle postępują. Kontakt? Nie mam nic przeciwko. Ja się nie boję, tak jak oni tam mówią, że wszyscy to, że Polanów jest mało, że większość to jest zhybrydyzowane bioroboty, które ci mogą przekazać złą energię, okraść się z energii i tak dalej. Ja w ogóle tak nie myślę. Mam, uważam, tą swoją sztywność, że tak powiem, sztywność w zasadach, sztywność w wiedzy, w fundamentach wiedzy i nie mam takich obaw jak najbardziej. Natomiast co to tu powiedziałeś, no to właśnie, no o to tu chodzi, że ty za chwilę, to nagranie nawet może być przejebane przez sztuczną inteligencję, dlatego ja wyhuśtałem się z Facebooka już o wiele wcześniej, zapobiegawczo, no bo widziałeś, jakie robili jaja z Blikiem, no to tak samo mogą mi pozmieniać posty i wyjdzie, że Paweł, nie będąc już na Facebooku, się okaże, że będzie promował jakieś gówno, nie? Tak samo YouTube, ale YouTube jednak zostawiłem. No tam film tak samo mogą zmienić. Co to dla Lucyfera za problem, dla tej sztucznej inteligencji? Wszystko ci pozmienia i w czasie rzeczywistym przecież mogą być, są programy do tłumaczenia. No to i w czasie rzeczywistym może ci usunąć, to jest jego system, te lucyferki, cyferki, no to usunie ci film, wstawi jakieś inne gówno i tak dalej. Nie? No ale mimo wszystko zostawiłem, bo do tego momentu teraz każdy wie, co ja mówiłem i to jest jasne, znaczy każdy, kto był zainteresowany. Także jak co, nie ma problemu. Natomiast podziemie tam, no słuchaj, najpierw nie trzeba by robić żadnego podziemia. No wystarczyłoby trochę świadomości, te podstawy. No ja powiem ci, uważam, zrobiłem bardzo dobrej roboty, bo ja nie ma u mnie, kurwa, opowieści długich treści i mnóstwo filmów i audycji czterogodzinnych, tylko jest krótko, zwięźle na temat, czym się trzeba zająć. Jak się tym ludzie by zajęli, no to są wolni, to się oswobodzą w miesiąc. W miesiąc, bo wystarczy tego systemu nie zasilać.
Ale jak powiesz takie coś, to jest napierdalanka. A jak będziesz żył? No to ja pytam w takim razie, skoro... To teraz pytam, jak będziesz żył ogólnie? Nie, że do ciebie, tylko tego, kto takie pytanie zadaje. To jak będziesz żył? Jak będziesz żył, skoro stworzyłeś system, który ci teraz tak dopierdoli śrubę, że chłopie nie wstaniesz? No i tu jest ten problem. Nie? I to się nazywa gotowanie żaby. Że jeszcze kilka lat temu można było spokojnie to zrobić, bez żadnego problemu. Wystarczyło tylko wypowiedzieć posłuszeństwo, nawet nie na dekret Cichockiego, na religię, na cokolwiek. Po prostu nie zasilać systemu, który ci, nie budować sobie wyżyn, który cię dojeżdża i już by była sprawa już o wiele lepsza, a jak Polacy by chcieli mieć swoją własną państwowość, no ja nie widzę problemu, Boryna na prezydenta, będzie się źle spisywał, odwołujemy, odbieramy mu pełnomocnictwo, dziękuję. Nie ma żadnego problemu. Albo cały czas bezpośrednie sprawowanie władzy, bo to przy pełnej świadomości jest do zrobienia. I nikogo nie trzeba do rządzenia. Nikogo. To jest tylko pośrednicy są to, wiesz, do krojenia ludzi. Zazwyczaj. No i tak. Co tu jeszcze morda więcej powiedzieć? Ja cię rozumiem i cały czas zachęcam do zgłębienia tematu. Nie uważam się za jakiegokolwiek oświeconego. To są proste rzeczy, wystarczy ich tylko nie odrzucać. To jak się tym zainteresujesz, to jest to proste. Na pewno o wiele prostsze niż przekurwa różne bajki typu Anunnaki, chujaki, z kosmosu statek kosmiczny leci, tu kurwa wszyscy cię zbawią, przylecą, oswobodzą, zrobią to, tamto, bajki religijne, inne i tak dalej, ezoteryczne, energia, albo że ty sobie sam tu ten świat taki wykryłeś. Oczywiście my mamy moc kreacji, mieliśmy to my Polany, ale no bez przesady, no. Tutaj jak ktoś nie wie nic o niebocentryzmie, to sobie chuja wykreuje. Albo dmuchanego psa, czy dmuchaną sarnę, czy nie wiem, co tam sobie może wykreować. Taka jest kreacja tych wszystkich opowiadaczy, co oni tam pozytywnie myślą. Nie? Trzeba być realistą. Nie pesymistą, nie optymistą, tylko realistą. Ale oczywiście należy bardziej nie przyciągać tych negatywnych myśli, kierować się pozytywizmem, to tak na stronę pozytywizmu, ale trzeba znać prawdy przede wszystkim, a prawdą jest niebocentryzm. Natomiast wszystkie inne dekrety Cichockiego, proklamacje przyjęcia władzy bezpośredniej, praca Piotrasa, że to korporacja, a jak państwo to korporacja, to kto ma z tobą kontrakt? To cię ktoś może przymusić do kontraktu? O, sarna właśnie biegła. Prawie by nam na maskę wbiegła. Nie przymusicie nikt do kontraktu. Więc mordeczka, tylko ty się nie możesz dawać do tego, nie? Więc tak to wygląda. Będą bardzo ciężkie czasy. No, ja cieszę się, że dostrzegasz pewne rzeczy, które ja mówiłem, że może coś w tym jest. No tyle, my tu słuchaj, wracamy, szamę będziemy robić, więc Doriska, chcesz tam zdrowionka dla Boryńki przekazać?
Dzięki. Wypompowałam je dziś sauna. Chyba byliśmy z 7 godzin na naszym spa.
Trzymaj się, mordeczka, zdrawiamy cieplutko, szanuj się tam, dbaj o zdrowie. A ja przy okazji ci powiem, że ja z boreliozą walczę, ale oprócz tego jeszcze jakieś tam patogeny się dostały. Zaraziłem się jakimiś pasożytami przez brudną wodę. Także dbaj o siebie, tutaj jak będzie czas kiedyś i siła, znaczy czas i efekty, to zrobię może jakąś serię o zdrowiu. A póki co przekazuję mordeczce, dbaj o siebie, jak najmniej gówna i tyle. Siema!